No, witam serdecznie. Jestem teraz tutaj w Skorzęcinie. To jest taka miejscowość niedaleko Gniezna. I jestem tutaj jeszcze w ramach Święta Namiotów. Odbywa się tutaj trzeci mesjański zjazd zorganizowany przez Gorzowskie Centrum Biblijne, przez pana Wiesława Dawidowicza, którego kojarzycie może z niektórych nagrań, które trafiły tutaj na kanał. No i jest to taki czas pełen rozmów, modlitw i też i uwielbienia, rozważania, wykładów. Jest ok. Tak więc pozdrawiam.
Witam wszystkich serdecznie. Nazywam się Wiesław Dawidowicz i przypadło mi w udziale być prezesem Gorzowskiego Centrum Biblijnego, które jest stowarzyszeniem, które zajmuje się badaniem Biblii. No i ważną, myślę, istotną informacją w tym wszystkim jest to, że chcemy i staramy się, i mam nadzieję, że to nam się udaje, być neutralnym względem różnych wyznań, denominacji. Także jest miejsce dla każdego, kto szuka Boga, kogo interesuje Słowo Boże. I gdzieś z tej inicjatywy, tak Bóg to nam wiele lat temu położył, 3 lata temu to już będzie, gdzieś w 2019 roku zaczęliśmy wydawać kwartalnik biblijny, który właśnie porusza i tematy biblijne, odpowiada na wiele pytań co do Słowa Bożego i no, jesteśmy Bogu za to wdzięczni, bo okazuje się, że wiele osób przez wiele lat szukało odpowiedzi na różne tematy biblijne i ku naszej radości, wdzięczności Bogu za to no, znajdowało i znajduje tam odpowiedzi. Także właśnie niedawno ukazał się 13. już numer kwartalnika biblijnego. Także no, cieszymy się i Bogu za to jesteśmy wdzięczni. I w ramach jakby Stowarzyszenia Gorzowskiego Centrum Biblijnego powstają różne inicjatywy. Też prowadzimy działalność wydawniczą. Teraz no, myślę, że warto tym się pochwalić i oczywiście podziękować za to Bogu. Udało nam się wydać Nowy Testament w przekładzie Szymona Budnego, czyli no, bardzo cenne tłumaczenie, które było wykonane 450 lat temu przez Szymona Budnego, które, ja wiem, po 20 czy 30 latach od wydania trafiło na indeks ksiąg zakazanych, a dzisiaj ku naszej radości, no i wielu czytelników Biblii udało się to pięknie wydać, przywrócić polskiemu czytelnikowi. No i też jakby w ramach stowarzyszenia, <clears throat> no to już będzie 2 lata temu, bo teraz mieliśmy trzeci zjazd z okazji Święta Namiotów. Tak myśleliśmy właśnie, jak zintegrować ludzi, jak spotkać ludzi wierzących, ludzi, którzy czytają Słowo Boże. No i tak myślę, że no ufam, że to Boża sprawa, że właśnie Bóg nam położył święta Sukot, święta Szałasów, że to jest taki radosny czas. Co więcej, te święta trwają 8 dni, więc w sumie można zrobić sobie taki urlop też i no dla nas też jest to takim sposobem na no, trochę urlop, ale i takie duchowe, spędzenie duchowego czasu z braćmi, siostrami. No i w tym roku, dziękować Bogu, był już trzeci zjazd z okazji Święta Namiotów. No jesteśmy Bogu wdzięczni, że przyjechało tylu braci, sióstr, którzy szukają Słowa Bożego. Były, myślę, bardzo ciekawe wykłady, zgromadzenia, koncerty też muzyki takiej chrześcijańskiej, czy biblijnej, czy mesjańskiej. Nie? Także jest to, myślę, bardzo, bardzo dobra rzecz i zresztą uczestnicy potwierdzają, że był to dla wielu bardzo dobry czas. No też ku naszej radości dwóch braci się zanurzyło w imię Jeszuły, bo też zrozumieli, że chrzest, który mieli w imię Ojca i Syna i Ducha, faktycznie nie jest wystarczający, jeśli chcemy podejść biblijnie do tej sprawy. Także też jest to taka no, dla nas radość. I co jest istotne w tym wszystkim, że udało nam się, i zresztą generalnie na tym bardzo nam zależy od samego początku działania stowarzyszenia, żeby to było, to co robimy, było dla wszystkich wierzących. I tak samo właśnie ten zjazd mesjański jest otwarty, czy dedykowany dla wszystkich wierzących. Nie patrzymy, kto z jakiego jest tak zwanego wyznania czy denominacji, natomiast co jest rzeczą ważną, jest tu miejsce dla każdego, kto szuka Słowa Bożego, bo nie boimy się rozmawiać o trudnych tematach, trudnych sprawach. Każdy temat biblijny, który jest ważny omówienia, czy jest potrzeba omówienia, to o tym rozmawiamy. Myślę, że bardzo dużym zainteresowaniem cieszyły się rozmowy, te już takie poza nieoficjalne, kuluarowe, gdzie i do pierwszej, do drugiej w nocy ludzie siedzieli, rozmawiali o Słowie Bożym, dawali, no, dzielili się swoimi doświadczeniami na drodze Bożej. Także to jest, myślę, w tym wszystkim też bardzo ważne, żeby integrować. No, tutaj są ludzie, którzy są od samego początku, tak, gdzieś tam ich Bóg 3 lata, 2 lata temu, tak, przyprowadził i oni już później mówią, kiedy będzie następny zjazd, już się nie mogą doczekać, nie? Także zaprzyjaźniliśmy się, jesteśmy braćmi, siostrami razem, pracujemy na niwie pańskiej, także no, nazwa dlaczego mesjański? Wynika to z faktu, że to jest taki nurt, gdzie No można powiedzieć, miałem tą łaskę od Boga, że gdy jeszcze w ogóle w Polsce nie mówiono o ruchu mesjańskim, to trafiłem do takiej społeczności, która w mojej opinii w latach 80. właśnie była prekursorem ruchu mesjańskiego, czyli powrót do Biblii, powrót do prawa Bożego, do Bożych przykazań i wiara w Pana Jezusa, w Jeszua Mesjasza, nie? Bo to niektórzy myślą, że jak mesjańscy to już, że to jest judaizm, że to są Żydzi, że odrzucają Pana Jezusa. Nie, to jest, myślę, coś takiego, coś jakby pośrodku, czyli pomiędzy judaizmem a chrześcijaństwem, gdzie właśnie Żydzi wzięli Torę, nie przyjęli Pana Jezusa jako Mesjasza, natomiast chrześcijanie wzięli Pana Jezusa, a odrzucili prawo Boże, a ten, no my gdzieś tam myślę, mam taką nadzieję, wpisujemy się właśnie w ten środek, gdzie jest miejsce i dla jednych, dla drugich, i żeby wspólnie badać Słowo Boże, sprawdzać, jak się sprawy właśnie w Biblii mają. Nie? Także to no, zapraszamy serdecznie wszystkich i do kontaktu, nie tylko na zjazd, ale i do kontaktu, jeśli będzie takie pragnienie do wspólnych rozważań, jeśli chodzi o Słowo Boże. No, tak staramy się, co możemy, co Bóg pozwala, żeby właśnie no, budować ciało Chrystusowe, tak, którego głową jest Jeszua, Mesjasz, a prawo Boże jest tym, co je jakby określa, tak, zasady określa, według których powinno to ciało się budować, nie? Żeby to była wiara w Boga i wiara w Syna. Tak, jak Bóg pozwoli, oczywiście planujemy, tak, za rok również tutaj, to będzie właśnie też w październiku, myślę tak w połowie października, również planujemy następny zjazd. No i jak Bóg pozwoli, to zapraszamy wszystkich serdecznie. To jest ważne w tym wszystkim, myślę, że to warto dodać, że koszt udziału w zjeździe ogranicza się tylko do opłaty jakby pobytu tutaj w hotelu i opłacenia tego podstawowego wyżywienia. Natomiast wszystkie inne wykłady, koncerty czy kolacje szabatowe, to wszystko jest jakby już tutaj pokrywane przez Stowarzyszenie Gorzowskie Centrum Biblijne. I też w tym miejscu, jeśli mogę podziękować, to chciałbym wszystkim braciom i siostrom podziękować, którzy wspierają ten projekt, <clears throat> bo no, nie robimy to sami, tak? Są ludzie, których Bóg dotyka, którym kładzie na serce, żeby wspierać tę naszą działalność i widzimy w tym no, wielkie Boże błogosławieństwo, tak? Bo myślę, że w tym roku było równie udana jak w poprzednich latach, tak? Czy w poprzednim roku. No i jesteśmy za to Panu Bogu wdzięczni.